Rusza program Bezpieczne Ciepło, czyli przystosowanie Radpecu do unijnych przepisów. 5 milionów złotych z budżetu państwa dla UT-H na budowę laboratoriów Wydziału Zdrowia. Biegacze rywalizowali w czwartym biegu mikołajkowym.
Bezpieczne ciepło Radom 2023. Pod takim hasłem rusza projekt budowy i wdrożenia nowego systemu ciepłowniczego, który musi powstać do końca 2022 roku. Chodzi o dostosowanie sposobów produkcji ciepła do unijnej dyrektywy. Radpec, jak mówi jego prezes, musi być bowiem efektywny energetycznie i musi emitować jak najmniej tzw. gazów cieplarnianych i pyłów do atmosfery. Dlatego na początku 2023 roku Radpec z ciepłowni stanie się elektrociepłownią.
W przyszłości będziemy spalali mniejszą ilość paliwa niż teraz, a będziemy produkowali dodatkowo energię elektryczną. Energia elektryczna będzie produkowana w skojarzeniu, to znaczy, że spalając węgiel będziemy produkowali parę, para będzie produkowała w turbinie, będzie napędzała turbinę, turbina generator, generator będzie produkował w skrócie energię elektryczną. Przy produkcji energii elektrycznej będzie taka olbrzymia ilość ciepła, która będzie zamieniana właśnie na ciepło, na ciepłą wodę dla miasta Radomia.
Całość inwestycji ma kosztować około 520 milionów złotych. Pieniądze na ten cel pochodzić będą z kredytu, o który spółka rozpoczęła już starania. To właśnie ten kredyt budził niedawno wątpliwości niektórych radnych, zwłaszcza radnych Prawa i Sprawiedliwości. Tych obaw nie podziela z kolei Radosław Witkowski. Prezydent miasta uważa, że budowa nowego bloku kogeneracyjnego i dostosowanie Radpecu do wymogów unijnych, mimo że na kredyt, daje trzy powody do tego, aby mieszkańcy czuli się bezpiecznie. Po pierwsze, ze względu na strukturę właścicielską, Radpec pozostanie spółką miejską.
Nie chcieliśmy robić takich rzeczy, które doprowadziłyby do zmiany struktury własnościowej. Radpec jest przedsiębiorstwem miejskim i tak w naszym programie też musi pozostać.
Prezydent nie ma zatem zamiaru tworzyć tzw. spółki celowej dla tego przedsięwzięcia. Po drugie, przyjęte rozwiązania mają być gwarancją bezpieczeństwa dostaw ciepła.
Myślę, że ta technologia i ta koncepcja, która została przez pana prezesa Zborowskiego przyjęta, gwarantuje bezpieczeństwo dostaw ciepła dla mieszkańców Radomia po roku 2023.
Po trzecie, zdaniem prezydenta Witkowskiego, realizowane założenia to utrzymanie właściwych cen ciepła, które ponoszą mieszkańcy Radomia.
To jest powiązane wprost z bezpieczeństwem właścicielskim, bo uważam, że przy takiej koncepcji Kwestia cen, stabilizacji cen jest bardzo ważna, a myślę, baliśmy się tego, że w przypadku zmian struktury własnościowej może dojść do niekontrolowanych podwyżek cen ciepła.
Na razie kończy się tak zwany montaż finansowy przedsięwzięcia. Radpec podjął starania o wymagane pozwolenia środowiskowe. Według założeń w 2019 roku mamy poznać wykonawcę budowy bloku kogeneracyjnego, czyli m.in. dwóch kotłów opalanych miałem i biomasą oraz jednego kotła opalanego tzw. RDF-em, czyli wysokoenergetyczną frakcją pozyskiwaną z odpadów. Dzięki wprowadzanym zmianom, jak mówi prezes Zborowski, Radpec ma zużywać o 1/3 węgla mniej niż do tej pory.
Posłowie Prawa i Sprawiedliwości ziemi radomskiej wpisali do projektu przyszłorocznego budżetu państwa kwotę 5 milionów złotych na budowę i wyposażenie laboratoriów Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego.
Wspieramy rozwój naszej uczelni, a ponieważ Wydział Lekarski, jak wiemy, jest zawsze bardzo drogi, jest to jeden z najdroższych kierunków kształcenia, potrzebne są pieniądze, chociaż rektor, kiedy występowaliśmy o przyznanie tego wydziału dla radomskiej uczelni, zapewniał, że ma pieniądze, ale ostatnio na Radzie Patronackiej dowiedziałem się, że tych pieniędzy jednak brakuje, więc staramy się pomóc, żeby ta uczelnia mogła się rozwijać i żeby Wydział Lekarski stał się faktem i żebyśmy nie stracili szansy, jaką dostaliśmy od rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Jak przekonują posłowie Prawa i Sprawiedliwości, budowa laboratoriów przyczyni się do lepszego kształcenia lekarzy, których wciąż jest w Polsce za mało.
Każdy kierunek lekarski w Polsce jest bardzo ważny z uwagi na to, że mamy ogromny niedobór specjalistów i uruchomienie tego kierunku w Radomiu wpisuje się w politykę Prawa i Sprawiedliwości związanej z reformą służby zdrowia.
Poprawka posłów PiS została przyjęta już podczas pierwszego czytania projektu budżetu państwa na 2018 rok. Magistrat podsumował tegoroczną akcję wymiany starych pieców węglowych na terenie Radomia. Dzięki pieniądzom z budżetu miasta, w sumie mówimy tu o kwocie 1,5 miliona złotych, udało się wymienić 288 palenisk.
Przypomnę, że na początku zakładaliśmy pół miliona złotych, potem dołożyliśmy jeszcze milion, kiedy zobaczyliśmy, jak wiele wniosków zostało złożonych. To są dane z tego roku. Oczywiście w przyszłym roku w budżecie na 2018 rok zapisujemy pół miliona złotych. Niemniej jednak oczekujemy, że w końcu pojawi się program rządowy, a to nasze pół miliona zapisane w budżecie będzie wkładem własnym do większych pieniędzy.
Program wymiany pieców węglowych ma przede wszystkim poprawić jakość powietrza w mieście.
Nie jest to problem przede wszystkim w sezonie grzewczym, bo naprawdę kiedy Wieczorem około godziny, między godziną 17 a 20 wychodzimy z domu, to faktycznie czuć ten smog, że jest w powietrzu. Dlatego wymieniamy piece węglowe, dlatego także składamy wnioski o pieniądze w projekcie multimodalnym, żeby wymieniać autobusy na autobusy elektryczne, żeby budować ścieżki rowerowe, żeby w tych kwestiach komunikacyjnych także wspomóc nasze środowisko.
W sumie magistrat zarejestrował ponad 500 wniosków o dotacje na wymianę starych pieców węglowych w ramach radomskiego programu.
Za nami czwarty bieg mikołajkowy, którego organizatorem było Stowarzyszenie Biegiem Radom. Głównym celem imprezy była nie tylko rywalizacja sportowa, ale również wsparcie dwóch rodzin objętych programem Szlachetnej Paczki.
Program imprezy jest dosyć bogaty, czyli mamy 6 kategorii dzieci i młodzieży w podziale chłopcy-dziewczyny, czyli w sumie 112 biegów. Bieg główny na dystansie 5 km oraz wieńczący całą imprezę bieg wspólny, bieg happeningowy, bieg Mikołajów. Chcemy pobiec razem w przebraniach mikołajowych, takim radosnym biegu. Dzieci, rodzice, dorośli.
Jako pierwsi w imprezie wystartowali najmłodsi, potem do rywalizacji przystąpiła młodzież. Każdy z uczestników podkreślał, że zdecydował się na start przede wszystkim ze względu na pomoc innym.
Jest w sumie dobra, że dużo ludzi się zebrało, że można komuś pomóc przez ten bieg.
Zbiórka charytatywna jest prowadzona.
A dlaczego sami zdecydowaliście się na udział, mimo takiej mroźnej aury dzisiaj, jaka panuje?
Wolimy biegać.
A każda inicjatywa, żeby pomóc innym, jest jak najbardziej na tak. Bierzemy też udział w Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Każda pomoc, prawda, jakaś chociaż najmniejsza, jak komuś służy, to warto to robić.
O godzinie 13 na linii startu pojawili się dorośli, którzy do pokonania mieli dystans 5 km. Przed startem uczestnikom oczywiście dopisywały humory.
Super atmosfera, trochę zimno.
A dlaczego zdecydowała się pani na start?
Żeby pomóc.
Uczestnicy chętnie korzystali z atrakcji, które specjalnie na to wydarzenie przygotowali przedstawiciele Szlachetnej Paczki. Wśród nich była m.in. loteria fantowa.
Bardzo się cieszymy z tego, że tyle osób jest chętnych, tyle osób pokazuje aktywny tryb życia i też przy okazji promuje Szlachetną Paczkę.
Zwieńczeniem imprezy był symboliczny bieg Mikołajów, który wystartował o godzinie 14. W imprezie udział wzięło około 200 biegaczy. W najbliższy czwartek z inicjatywy Fundacji Zagraj w Zielone w siedzibie Łaźni przy ulicy Traugutta zostanie otwarta wystawa zdjęć dwóch znanych radomskich fotografów, Szymona Wykroty oraz Łukasza Wójcika.
Jest to kolejna impreza fundacji, którą gdzieś tam z swoimi przyjaciółmi prowadzę, Fundacji Zagraj w Zielone.
Jakby podstawą do tego projektu było to, że fundacji zależy, żeby wyszukiwać wyjątkowe osoby w Radomiu.
Fotografie mają przede wszystkim pokazać Radom i to, jak w ostatnich latach zmieniło się miasto.
Bardzo dużo tutaj się zmieniło, bardzo dużo się dzieje. Pracując codziennie z aparatem, my to widzimy, bo bywamy w miejscach różnorodnych bardzo, tak jak Łukasz powiedział, dużo sportu, ode mnie sporo kultury. Dzieje się bardzo dużo. Fajnie by było, żeby radomianie to zauważyli.
To jest bardzo fajna idea, że dzięki tym zdjęciom możemy też się promować dalej, wychodzić szerzej w świat i społeczeństwo.
Część zdjęć, które zostaną zaprezentowane na wystawie, posłużyła do stworzenia kalendarza promującego zarówno artystów, jak i Radom.
Z racji tego, że fundacja też ma na celu promować nasze miasto, powstaje kalendarz, wyjątkowy kalendarz wyjątkowych zdjęć. Ten kalendarz będzie do nabycia na wystawie, otwarciu wystawy właśnie 7 grudnia w czwartek o 18:00. On będzie w cenie 20 zł.
Wystawa będzie dostępna do 3 stycznia. Zapraszamy!
Zapraszamy do obejrzenia kolejnego wydania programu Kontrast. Tym razem gościem Krzysztofa Czabana jest Zbigniew Banaszkiewicz, były już przewodniczący lokalnych struktur Platformy Obywatelskiej. Telewizyjna premiera programu o godzinie 17:45.
Centrum Konferencyjne Biznesowa 9 to idealne miejsce na szkolenie, konferencję, imprezę integracyjną. Oferujemy dwie klimatyzowane sale konferencyjne na 100 i 250 osób z nowoczesnym wyposażeniem audiowizualnym w ścisłym centrum Radomia. Do dyspozycji miejsca parkingowe i szatnia. Zapewniamy również catering.
Leclerc.
Karp żywy 1 kg 9,49, klementynki 1 kg 2,99, szynka wieprzowa bez kości 1 kg 9,99.
Leclerc.
W środę w Radomiu zachmurzenie duże. Przez cały dzień możemy spodziewać się opadów deszczu. Na termometrach 5 stopni Celsjusza, barometry wskażą 1018 hektopaskali. W czwartek zachmurzenie umiarkowane, możliwe przejaśnienia, nie powinno padać. Temperatura i ciśnienie bez zmian. W piątek zachmurzenie duże, termometry wskażą 6 stopni powyżej zera. Możliwe niewielkie przejaśnienia, jednak znów będzie padało. Ciśnienie spadnie do 1002 hektopaskali.